Gościu, gdzie jest tornado? Ja walę. Sprawdzamy. Żeby mi pszenicki mojej ten nie zniszczył. Poszukujemy tornada. Skąd to idzie w ogóle? To nie ma. Ale skam. Bo to dopiero chyba nadchodzi. Wsiadam do Skody i zobaczymy. Gdzie jest tornado? Ja. Specjalnie czekałem na to tornado. Żeby mi to pszenicy nie zepsuło, bo nie wiem, ale gdzie jest te tornado miało być? Jak pokazuję. Się boję trochę, więc zawrócę. Chwilę chyba muszę poczekać, żeby to w ogóle ten... No po pszenicy sobie przejechałem już ja. Póki co jeszcze nie widzę, ale żeby mi pszenicy nie zniszczyło. Gdzie to tornado? Czekamy chwilę. Przyspieszymy czas. Chyba nadeszło to tornado. Dobra, teraz patrzę. <clears throat> Aha, nie ma tornado. Nie, jest! Jest! Tornado jest! Tutaj jest tornado. Ja walę. Jadę tam. Jadę tam, tornado idzie. Mam przyjuchane. O gościu. Zapierdziałem po sąsiada polu, a co mi to? Nie, to mi na pszenicę wleci. A może nie. Szybko jadę. O, ja cię pierdzielę. Co to się... Biedne autko. Szybko poleci tornado, zaraz zginę. Jezus Maria. Drzewa będzie trzeba sprzątać. Jezus Maria. Widzicie to? Widzisz to? Tornado idzie. Co? Jezus Maria. Tornado idzie. Dobra, nieważne. Nie widać to tego, ale... Tornado, Jezus Maria. Tornado, Jezu, to... Oj, sorry. Tornado, co jest? Oj, spadło, Jezu. Nic. O, jakie tornado, co jest?
O gościu, wchodzę w to. Oj, sąsiad nie będzie zadowolony. Je. Gdzie jest w ogóle moja Skoda? Gdzie jest moja Skoda? Tu gdzieś leży. Nie, tu, o, widzę, widzę, widzę. Ja cię. Gdzie to? Gdzie jest? Tu jest tornado, co jest? Ja się boję. Ja się dosłownie boję. O gościu, nie widać tego. Tornado, ja. Ja się boję. Wsiadam w Skodę i... Co tu będzie z tego? O gościu. Ciekawe. Dobra, wjeżdżam w to, bo to raz się żyje. Bo tutaj... O gościu, sąsiad nie będzie zadowolony. Jak mu zrobiło takie dziury. Dobra, ja stąd wyjeżdżam. Bo moje auto jest dosłownie mokre całe. Ile to będzie trwało w ogóle? Co jest tego? Jutro o 10 i 12 będzie do 12. To idzie tak wolno, tego nie widać na kamerze. Jezu. Co? Nie! Jezus. Dobrze, zgasiłem światło. Jezu! Ja się boję trochę. Co ja teraz mogę zrobić? Nic. Muszę się modlić, żeby mi tam pszenice to nie wleciały. O! Bo maluję. Maluję, ui! Dobra, już spierdziłam, bo mi fura zaraz zwieje. Podriftuję sobie. Nie da się. Ja chowam tą mapkę. O. Jezus Maria, co to jest? I do ilu to? Do drugiej w nocy to będzie dosłownie. To jestem w środku widać. Przyspieszę czas. Ciekawe, czy to tak o zniknie. Jak przyspieszę czas. A nie! Ona leci! To leci, co jest? Dobra, to jest wsiadam z Skodę i jadę za tym. To dopiero tu było. Ale przyspieszam czas. Żeby szybciej leciało trochę.
To idzie za mną. Jadę przed tym. Gdzie to jest w ogóle? Gościu, to jest... Gdzie to jest? Gdzie jest pszenica? Jeszcze kawałek jest. No bo tutaj jest moja pszenica, ja tu jestem z tornado. To idzie w tamtą stronę, więc przyspieszę leciutko czas, żeby leciał. Setkę, nie? Gościu, co to jest? Ja się boję, żeby mi Skoda nie utknęła. Leci to, leci, leci. Jezus Maria, współczuję tego gościa. Dobra, omijam mnie. Czekaj, gdzie to idzie? Dobra, nie idzie na moją pszenicę. Dobra. Dobra. O, Jezu, gdzie jestem? Wjechałem do tornada. Spierdziałem szybko. Już dobra. To jakoś tak idzie. O nie! To idzie. Oby... To idzie! Nie! Nie idź mi na pszenicę tylko. Żeby to nie szło na pszenicę. Oby to nie szło. Jak to zapierdziela szybko. To dosłownie z 200 km na godzinę zapierdziela. Zwolnię czas, żeby to ten... To jest dosłownie prawie jak moje ten. Jest druga w nocy. To miało być do której? A to dosłownie miało być do drugiej w nocy, nie? No tak. I już jest po drugiej w nocy, nie wiem. Czy to aż tak o zniknie, czy jak? Ej, to prawda, że to drzewo niszczy. Że to drzewo niszczy, bo to zniszczyło dosłownie drzewo. Czekajcie, to jest za mocne. Ja muszę kupić piłę łańcuchową. Żeby ściąć to drzewo w ogóle. Sztila. Skodę to zostawiam. Przyspieszę czas, żeby to leciało. Tylko gdzie jestem? Tornado. To tutaj jest. Dobra. Przyspieszę czas, gdzie to jest? To idzie... Aha! Zniknęło. Dobra, nara.